Nazywam się Piotr Dębski. Jestem autoryzowanym montażystą z firmy Barlinek, największego producenta podłóg drewnianych w Polsce i jednego z największych na świecie. Zaprezentuję Państwu, jak prawidłowo pielęgnować podłogi olejowane olejami naturalnymi.
Największym wrogiem podłóg drewnianych jest woda i piasek. Kilka prostych rad pozwoli nam na zabezpieczenie podłogi przed jej uszkodzeniem. Nogi mebli, krzeseł należy zabezpieczyć filcowymi podkładkami. Unikajmy chodzenia w szpilkach po drewnianej podłodze, gdyż naraża ją to na wgniecenia. Przy wejściu do mieszkania oraz w przedpokoju należy wyłożyć wycieraczki. Pod fotele z kółkami jezdnymi należy podłożyć matę ochronną. Czystość podłogi utrzymujemy przez zamiatanie, odkurzanie i okresowe wycieranie wilgotną szmatką. Pamiętajmy, nigdy do czyszczenia podłogi nie używamy mopa ociekającego wodą. Należy używać tylko i wyłącznie produktów przeznaczonych do pielęgnacji podłóg drewnianych.
Barlinek posiada w swojej ofercie środki do pielęgnacji podłóg olejowanych olejami naturalnymi. Mydło pielęgnacyjne Wash Care, środek czyszczący Magic Cleaner oraz środek do pielęgnacji Wax Care. Do bieżącej pielęgnacji podłogi używamy mydła Wash Care. Mydło to nie tylko czyści podłogę, ale również wytwarza ochronną warstwę. Mydło rozrabiamy w ciepłej wodzie w proporcji sto mililitrów na pięć litrów wody. Podczas mycia podłogi należy użyć dwóch wiader. Jedno na wodę z mydłem oraz drugie do płukania. Mydło nadaje się do podłóg, mebli, blatów kuchennych oraz wszelkiego innego drewna we wnętrzu mieszkania. Do gruntownego czyszczenia podłogi używamy Magic Cleaner. Środek ten usuwa brud, tłuszcze, nikotynę i starą warstwę mydła. Rozrabiamy go w proporcji sto mililitrów na pięć litrów wody. Przy stosowaniu tego preparatu również korzystamy z dwóch wiader. Lekko zwilżonym mopem czyścimy podłogę. Następnie koniecznie zabezpieczamy podłogę środkiem pielęgnacyjnym Wax Care. Podłogi olejowane olejem naturalnym należy okresowo odnawiać, stosując Wax Care. Środek ten jest zalecany zaraz po ułożeniu podłogi oraz w późniejszej jej eksploatacji. Wax Care wylewamy bezpośrednio na podłogę i rozprowadzamy mopem.
Po użyciu preparatu należy odczekać około trzydziestu minut. Dopiero po tym czasie podłoga jest gotowa do użytkowania. Pamiętajmy, by prawidłowo chronić naszą podłogę przed uszkodzeniami oraz odpowiednio ją pielęgnować. Używając środków Barlinka do pielęgnacji podłóg olejowanych olejami naturalnymi, możemy być pewni, że przez długie lata będziemy cieszyć się piękną, naturalną, drewnianą podłogą. Zapraszam do oglądania naszych filmów o montażu i pielęgnacji naturalnych podłóg drewnianych Barlinka.